Jak co roku spotykamy się w Kędzierzynie-Koźlu przy Muzeum Ziemi Kozielskiej. Przeszliśmy właśnie z defiladą kawalerii, trzeci Pułk Ułanów Śląskich. To już tradycja w naszym mieście w Kędzierzynie-Koźlu. W ramach obchodów Tygodnia Patriotycznego, który organizuje Muzeum Ziemi Kozielskiej, gmina Kędzierzyn-Koźle. Odzyskanie przez Polskę niepodległości to wspaniałe święto. Cieszymy się, radujemy się, ale też uczymy i przypominamy sobie tę piękną kartę historii Polski. I właśnie dzisiaj wraz z przejściem z kawalerzystami mogliśmy również wysłuchać informacji o historii polskiej kawalerii. Bardzo się cieszymy i też tłumnie przybywają mieszkańcy Kędzierzyna-Koźla. Myślę, że to jest najlepsza okazja, aby w tak aktywny sposób świętować odzyskanie przez Polskę niepodległości.
Serce rośnie i powiem jeszcze, że mam nadzieję, że w przyszłości wojsko wróci na stałe do Kędzierzyna-Koźla. Jeszcze raz wszystkiego dobrego i świętujmy, celebrujmy ten ważny dzień 11 listopada wspólnie rodzinami, z przyjaciółmi, bliskimi.
Dziękuję pani dyrektor za organizację, za to, że nasze miasto tak godnie potrafi to wielkie święto obchodzić. Dziękuję Państwu za przybycie. Pamiętajmy, że to jest bardzo ważna sprawa, żebyśmy się wszyscy nawzajem wspierali, wszyscy odczuwali, wszyscy bardzo mocno zaznaczali tą naszą niepodległość, ten wielki nasz przywilej, szczególnie w tych ciężkich czasach, gdzie ze strony wschodniej czai się tylko nieprzyjaciel, który chciałby nam ją zabrać. Dbajmy o nią na co dzień. Jeszcze raz dziękuję Państwu za to, że pokazujecie naszym mieszkańcom te piękne nasze, tą piękną naszą tradycję. Pani dyrektor za organizację. Świętujmy. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Także dziękujemy naszym kawalerzystom. Taki minimalny pokaz. Zapraszamy oczywiście na nasze pokazy. Jesteśmy zapraszani, tak jak mówiłem, w całym województwie śląskim i bardzo często te pokazy są na jakimś trawiastym podłożu, jakimś boisku, więc no, w dynamice to naprawdę dużo ładniej wygląda.